Czym się różni mostek z stylu klasycznego od mostku typu ahead? Także ahead jest obejmą na rurze sterowej, więc podnieść go można o tyle, o ile tam w środku widać jest rurka, czy nie widać. Chyba widać, w środku jest rurka. Na ile ta rurka pozwoli wysoko zamontować mostek. Ewentualnie można dać mostek regulowany, tak jest w tym przypadku, że ma śrubkę regulacyjną i można kierownicę podnieść lub opuścić niżej. Są stery typu klasycznego. To jest fajne, bo cały mostek można wsunąć rurkę lub bardziej wysunąć, sobie wyregulować jak pasuje. Gdzie przy sterach typu ahead nie mamy tej opcji. Jest po prostu na rurce założony i tyle ile pozwoli rurka, tak wysoko można zamontować mostek. No i ewentualnie regulowany dać, nie? Także klasyczne, z łożyskami skręcanymi. Tu od góry się dokręca mostek do roweru, żeby nie wypadł. A w aheadzie u góry jest śrubka, też pod tą, pod tą zaślepką jest schowana śrubka, która reguluje e, luzy na sterach. Jej nie dociągamy na maksa. <laughs> Ją tak z wyczuciem, żeby kierownica chodziła bardzo fajnie, ale nie za ciężko i żeby przy hamowaniu nie latało tu na łożyskach. A dokręcamy dopiero mostek tymi śrubami. O, to tak w skrócie. No, unibike i rower.